O, cześć Szymek!
Cześć Szymon.
O czym pogadamy?
Porozmawiajmy o sadzie.
Wiesz Szymek, wielu sadowników uważa, że zwalczając przędziorka owocowca preparatami olejowymi na początku sezonu wegetacyjnego stymulujemy rozwój przędziorka chmielowca w późniejszym czasie.
Skąd się ten mit wziął, Szymek?
Tak naprawdę ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że bardziej z niewiedzy. Z niewiedzy dotyczącej tutaj biologii i rozwoju tych szkodników. Tak? Sadowników uważa, że jeżeli zniszczyła owocowca, no to już z nim problemu nic nie będzie i zapomina o tym, że jest jeszcze drugi gatunek, czyli chmielowiec. Nie widzi, nie chodzi, nie lustruje sadu i nagle się okazuje, że mamy dużą populację, dużo przędziorka chmielowca na drzewach, szczególnie podatnych odmian.
Dużo chmielowca, tak.
Musimy pamiętać o tym, że przędziorek owocowiec zimują złoża jaj na korze pędów, głównie tych młodszych gałęzi. A jeżeli chodzi o przędziorka chmielowca, zimują samice w jakichś tam szczelinach kory, pod ściółką, pod drzewami, tak? Czyli w takich miejscach, w których preparaty olejowe nie mają szans, żeby dotrzeć i go w tamtym okresie zwalczyć. Tym bardziej, że przędziorek chmielowiec pojawia się dopiero od przełomu kwietnia-maja. Dopiero wtedy te samice wychodzą z tych swoich kryjówek, w których zimują i dopiero wtedy następuje powolny rozwój populacji. A przędziorek owocowiec, jeżeli użyjemy preparatów olejowych na początku sezonu wegetacyjnego, to tak naprawdę możemy go potem w ogóle nie mieć. Przędziorki przemieszczają się w sposób aktywny. Te liście tutaj są już zasiedlone całkowicie. Widzimy objawy żerowania. I teraz mamy kolejny pęd. I widzimy, przędziorki sobie po kolei, pojedyncze liście były zasiedlane, składane jaja, wychodziły osobniki dorosłe. No i liść, jak widzimy, efekt żerowania dalej. I tutaj mamy nowy przyrost. Liście wyglądają niby na zdrowe. Tutaj liść od końca zaczyna tracić swój kolor. Jak odwrócimy na spodnią stronę, przyjrzymy się pod lupką, to widzimy, że tutaj mamy już osobniki dorosłe i dużo złożonych jaj. Tutaj jeszcze w tym momencie nic nie mamy, tak? To będzie się po prostu, przędziorki będą się rozchodziły po całym liściu. No i efekt w niedługim czasie, jeżeli nic z tym nie zrobimy, mamy taki. Chociaż jeszcze możemy zobaczyć, jak to wygląda pod lupą. No zobacz.
Jest jeden.
No jaja zaczynają się pojawiać, nie? Ale no tak, gdzieś były złożone jaja, tak one się zaczęły rozchodzić, nie? I teraz już idą do końca. O, szkodliwość ile tam jest? Parę osobników na liść, tak? No bo widać, co mogą zrobić. Może ich tam gdzieś być schowane, gdzieś w głębi, jakieś parę liści. Ale jeżeli tego nie zauważymy i po jakimś czasie robi się to.
Next.
Zgorzel kory. Ona zgorzel, jeżeli nie jest czyszczona i nie jest zabezpieczana z każdym rokiem, nam się bardzo rozpowszechnia na drzewie, przechodzi we wszystkie strony razem z sokami.